Cringe as fuck.
Cześć kochani, słuchajcie, już myślałam, że ten dzień nigdy nie przyjdzie, a współpraca już podpisana. Miałam tutaj zrobić lokowanie i, i czekam, czekam. Chyba już nadszedł ten dzień. Rodzę. Jadę z Muką do szpitala. Tym razem wydaje się to już być ten czas. To znaczy musi być. Już nie mogę dłużej czekać, kontrakt mi mija. Termin mam na za trzy dni, nie mogę czekać. Muszę urodzić dzisiaj, przez weekend musi być dużo wyświetleń. Dzisiaj piątek, rodzenia początek. Mam skurcze już takie co pięć minut, więc yy, raczej rodzę. No, my jesteśmy spakowani, gotowi na tą współ... Ym, mój poród. Muka może być ze mną. No nasza dzidzia już wyczekała. Ona specjalnie czekała na ten długi weekend. Po to właśnie, aby...
Tak, tak. Czekała na mnie. I na współpracę.
Aby było dużo wyświetleń. Ona wie, co jest dla mamusi dobre. Jestem mega podekscytowana. Yy, teraz mi akurat nic nie boli, nic nie świerzbi. Natomiast za chwilę nie będzie dobrze. Za chwilę poczuję jakiś skurcz. Na szczęście mam kamerę, wszystko uwiecznię. Także idziemy do szpitala. Muka, bierz rzeczy i, i, i jedziemy. I mam nadzieję, że za chwilę będę tu już z drugą dzidzią. O, tyle współprac przed nami.
Ale on się napatrzy. Zobaczysz, że się tam pożyga.
<laughs> Może nie.
No zobaczy ta, zobaczy ta. Dziękuję bardzo za wiadomość wam życzę miłego wypychania.
Dziękujemy.
Mam wam coś ważnego do powiedzenia. Będzie dobrze. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, buziaki.
Witaj tam na tym świecie tą malutką. Witaj.
Jezu, jak usłyszałam ciotkę, to się mi aż głos normalnie załamał.
Popłakała się.
O, masakra. Takie mnie podniecenie wzięło.
O! Jak jest tak jak teraz, w tym stanie, no to mm, nie rodzi. A, a potem <laughs> to, to, co kilka minut, no to
Jak mnie łapie skurcz, to mówię, rodzę na pewno.
co jest?
Skurcz mi łapie.
Skończyło się ujeżdżanie.
Już, już nie jest śmiesznie. O Boże! Wyszedł ze szpitala, znaczy się dzidziuś. Czy to się nagrywa? Boli mnie bardzo już.
Kocham cię bardzo.
Ja ciebie też, Muka.
Mm.
Dobra. Minęło pięć minut nagrania akurat na reklamę. Możemy już iść. Bierz wszystkie torby.
A jak nie rodzisz?
Jak nie rodzę? Rodzę na pewno. Kontrakt już podpisany. Nie pierdol mi tutaj, rodzę.
Mm.
Idziemy. Tak. My już jesteśmy pod, pod szpitalem. Tak. Klinika Ready Mother, tak. Już. O, dziękuję. Dziękuję, będziemy za chwileczkę. Tak. Już jestem pod firmą Ready Mother. O Boże, jestem taka podekscytowana! A ty nie? Powiedz, że tak, bo to się nagrywa. <laughs> Będę płakać jak na początku, jak podpisałam ten kontrakt z kliniką, taka kwota. Choć bo mnie zaraz skurcz złapie z wrażenia i tu na ulicy urodzę, a mam kontrakt z firmą Ready Mother. Coraz mi przyjemniej jest, wiesz.
<laughs> No widzę.
To dobrze, bo to się nagrywa. Czy widać dokładnie mojego fifroczka i mój brzuch?
Co tu się dzieje? Musisz, wie, musisz ten powiedzieć, bo ja nie wiem.
R P G.
A co to znaczy? Nigdy nie, nigdy nie rodziłem, <laughs> nigdy tu nie byłem.
Tutaj zawsze, znaczy yy, nie zawsze, czasem przychodzę sobie i wszystko jest sprawdzane, jak się dziedziuś czuje i...
Boli?
Nie, nie, nic nie boli. W firmie Ready Mother nic nigdy nie boli. Najgorsze jest, jak mnie skurcz złapie, wtedy mam wrażenie, że...
A że oszalejesz, co?
Oż, znaczy wszystko jest dobrze, nic mnie nie boli. Zrób zbliżenie na brzuszek.
Dzielna jesteś bardzo.
Dzięki.
Kocham cię. Otwarła się pochwa.
Poczekaj, o, bo nie wiem, czy mi te monetyzacji nie włączą za to. O, czy wszystko dobrze widać? Widać, widać. Aha. O. Jesteśmy już w naszym apartamencie. Właściwie w naszej willi. Zostałam już przyjęta na oddział. Bardzo mi się tutaj podoba. Jest tak jakby luksusowo. Super, co?
No.
Naprawdę niesamowicie, przepięknie. Rodzę w Ready Mother. W Warszawie oczywiście rodzę. Warszawa żyje inaczej, rodzi inaczej. Naprawdę jestem bardzo zadowolona z tej willi. Bardzo mi się tutaj podoba. Na pewno będzie mi się tutaj przyjemnie.
Super jest naprawdę. Jak, jak w willi jakiejś.
Jak w mieszkaniu się czuję. Naprawdę. Mam we, we, welon już założony.
Za chwilę będę przechodzić na, na salę porodową w firmie ReadyMother.
Ej, ja ci coś pokazać tu muszę.
Ale Muka coś tu jeszcze ma jakieś lokowanie. Co ty mi chcesz, kochanie, pokazać, co?
Współpraca czeka przecież.
O, Jezu Chryste, Matko Boska, o Częstochowska.
Jesteśmy tutaj, przyjechaliśmy, znaczy, ja nie wiem, przyjechaliśmy tutaj i ja pomyślałem, że nie mam do jedzenia nic. I poprosiliśmy Anety, znaczy, nie poprosiliśmy Anety, ona sama tutaj przyniosła, to znaczy nie do nas, nie można, tu na poczekalni zostawiła, bo tylko tak teraz można.
To znaczy nie, nie, my, my Anety nie poprosiliśmy, ona sama, nie, ona sama. Mamy takich niesamowitych znajomych, cudownych. Naprawdę, Aneta napisała, czy jakiś prosecco, czy szampan, napisała naprawdę.
No niesamowite, naprawdę. I zobacz, coś chcę ci, nie, nie, patrz, nie patrz. Coś chcę ci pokazać, zobacz. To znaczy, zaraz ci pokażę, co jest.
Pokaż.
Prosecco, szampan, słoiki są, zaraz ci pokażę, ale zobacz tutaj.
Kochanie, chciałam ci tylko powiedzieć, że masz mało czasu na to lokowanie, bo za chwilę będę miała skurcza. O nie! Co tu jest napisane dla... Dla... Je, nie, jesteś wa... Wal, coś na pewno ładnego jest napisane, a tu co? A dla Muki.
Dla Muki. I to jest twój banan, to jest mój banan, to jest twój banan.
O, jaka kochana.
I teraz mam tak, mleko, jajo, pasata pomidorowa, co tu jeszcze mamy?
O, o, o.
Olej, ketchup. I teraz zobacz, co tu mamy, zobacz tu. O, gołąbki i fasola. Zobacz.
Uuu. O no, to powiem ci, no szalona ta Aneta.
To zobacz, co ja tu, gołąbki, fasola, gołąbki, także...
A, po porodzie musisz mi tutaj troszeczkę zostawić sobie chapnę.
Nie wiem.
Pokażę wam teraz szybki room tour, bo Wandzia jest teraz pod prysznicem, już nie będzie mogła wam tego pokazać. Wchodzimy do naszego apartamentu, zobaczcie, tutaj od Anety są gołąbki, fasola, na lepsze tutaj parcie, na lepsze gazy. Tutaj wchodzimy dalej, zobaczcie, jest nawet regał, normalnie jak w domu, jak w willi, regał, książki można sobie w trakcie porodu poczytać. Zobaczcie, tutaj taka kanapa, zobaczcie, jak to wygląda, normalnie jak w domu, kwiaty. Wchodzimy, proszę państwa, dalej i tu już jest królestwo mojej Wandzialiny. Zobaczcie, łóżeczko, kolejny telewizor gdzieś tu jest, tak to wygląda. Tutaj nie będziemy wchodzić. Chcesz pozdrowić widzów?
Nie pozdrawiam. Jeba.
Dobra, dobra, Grażynka was nie pozdrawia. Tutaj mamy dla dzidziusia wszystko, o. Tak to wygląda. Sorry za syf, ale wbiliśmy tutaj. Wandzia już zaczyna rodzić. Wszystko tu jest naprawdę super, pięknie, luksusowo. Słuchajcie, jest plan porodu, a Wandzia nie jest mi w stanie odpowiedzieć na żadne pytanie. Wyobrażacie to sobie? Czy ma drożdżycę? No nie ma pewnie. Słuchajcie, pierwszy punkt. Miałam pobierany wymaz <laughs> z pochwy.
W kierunku ko kokosowym. Ko co to kurwa ma być? Dlatego postanowiłem, że szybko dzwonimy do, do Megi. Mam nadzieję, że Megi zna córkę, znaczy, kurde, Maggie, odbierz. Come on, Maggie, come on. Słuchaj, słuchaj, Maggie, musisz mi pomóc uzupełnić plan porodu, bo, bo Wandzia, Wandzia nie ma po prostu głowy. Zamknęła się w łazience, nie wiem, czy ona rodzi, czy co, czy wypycha. Musisz mi teraz szybko pomóc. Słuchasz mnie? Halo?
Halo, Stachu?
Jaki Stachu? Muka dzwoni. Chciałabym, aby Muka, jeśli tego chce, mógł przeciąć pępowinę.
Styrta się pali, tylko nie przycinaj tej pępowiny za szybko.
Tak, dobra.
A jak tam Wandzia?
No, pod prysznicem siedzi na stołku, polewa się wodą i płacze.
Nagrywasz? Przebijasz ten pęcherz, tak? Uuu, teraz... <laughs> Teraz to się czuję, jakbym do jacuzzi wskoczyła. Uuu, naprawdę super tu jest. O, super klinika.
Jest różnica, nie?
O, jest różnica.
Pod prysznicem, Boże, ty tam ryczałaś, wodą się polewałaś, ja tam sobie z Megi gadałem.
O, tak, tak. piętnaście centymetrów. Jeszcze centymetr. Albo pięć.
No i co wtedy będzie?
Rodzimy.
Boli czy nie boli, powiedz.
Nie. To jest najlepsza klinika.
Bardzo się cieszę, bo jak tam pod prysznicem byłaś, to ty powiedziałaś, że tam nie chcesz rodzić już nigdy. Ale wiesz, ja tam chcę dwunastkę dzieci moją, nie?
No, powiedziałam.
Także <laughs> teraz już wiem, że będę mieć te dzieci, bo, bo już ci się podoba. Ale jest luz blues, nie?
Luksus. Jakbym na plaży leżała.
Super.
Pięknie, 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 tak.
Jezu, on ma czarne włosy, naprawdę. Nie będzie mi pasować do zdjęć do Charlotty.
No ciemne ma ten typ, ciemne ma.
Ale szok. Ile mniej więcej będę jeszcze rodzić? Żeby vlog za długi nie wyszedł.
Dziesięć minut.
Tak? O, to idealnie. Bo od dziesięciu minut można właśnie reklamę dawać na YouTube'a.
Z całej siły, mocno go wypychaj, mocno. Wypychaj, wypychaj go, wypychaj, o, wypychaj, wypychaj. Jeszcze, jeszcze wypychaj, mocniej wypychaj. Pięknie, pięknie.
A. Czy to się nagrywa?
Bierz powietrze w cycki i jeszcze raz mocno wypychaj, mocno pchaj, wypychanie na ekranie, pchaj. Nabierz powietrza i znowu mocno jedziemy.
A, ale wychodzi.
Pchamy! Nie puszczaj, nie puszczaj jeszcze. Mocno, mocno pchamy, mocno, żeby były wyświetlenia, mocno pchamy.
Dmuchaj świeczki. Dmuchaj te świeczki! Dmuchaj świeczki, powiedziałam!
Ile tych świeczek, kurwa, mam dmuchać? dwadzieścia siedem lat mam!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Super, super, no super.
To jest niesamowite po prostu.
Boli?
Nie, nic nie boli mnie, nie w tej klinice. Druga ciąża, drugi poród, tak super przeżycie.
Popchnij, popchnij, popchnij i odepchnij i popchnij znowu. Wysuń odbyt anusowy do mnie, wysuń, wysuń. Nabierz powietrza i wypchnij.
O Jezu, ja widzę buzię całą.
Oddychaj.
Jezu.
O Jezu! O, miało być dziesięć minut.
Proszę bardzo, teraz możesz tutaj fotkę na Insta strzelić. Pamiętaj, żeby nas oznaczyć.
Moja denka kochana. Ciemnowłosa niestety.
O nie, ja nie mogę stać z tej strony, bo cień rzucam. Przesunę się, żebyś tutaj dobre zdjęcie zrobił. Wezmę ją na chwilę i zaraz wrócę.
Ale gdzie? A jeszcze zdjęcie na Instagram miałam zrobić.
No dzień dobry, syneczek nasz.
Boże, niesamowite. Tyle współprac przed nami. W szoku jestem. A ty? Powiedz, że też. A, taka mięciutka i pachnąca. Żelem do kąpieli dla niemowląt Mirwea.
Dobra, słuchajcie, to co ja muszę powiedzieć tutaj <laughs> z moich obserwacji wynika, że ta ostatnia faza, ona trwała tak naprawdę, poród w ogóle cały trwał długo, ale sama ta faza, to parcie, czy, czy, czy tam wsparcie, to jakoś tam, to trwało, słuchajcie, trzydzieści minut, także <laughs> super, super, mieliśmy po prostu taką ekipę, taką, nie taką ekipę mieliśmy. Cudownie było w tej klinice, ReadyMother, ReadyMother. Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja mogę powiedzieć, że ten, że dla chłopaka, który tu jest przy porodzie, powiem wam tak, zero, zero bólu, w ogóle nic mnie nie bolało, zero bólu, zero strachu, także polecam, naprawdę, nic tutaj mnie nie bolało, zero obrzydzenia, było naprawdę tu cudownie, jeszcze dostanę zapłatę za to, także naprawdę było niesamowicie, naprawdę polecam, tutaj polecam, bo, bo to było po prostu cudowne, cudowne, zero obrzydzenia, cudowne. Cieszę się, że to zobaczyłem, że zobaczyłem właśnie ten poród. Wy też to teraz zobaczycie, bo ja to wszystko dokumentuję, wszystko nagrywam, także bardzo się po prostu z tego cieszę. Ja się nie czeszę też, ale się też cieszę. Tyle emocji, tyle, jestem po prostu już wypruty, jestem wypruty. Ja nie wiem, czy ja mówiłem, czy nie, ale Anetka, dziękujemy ci za te gołębie, za tą fasolę. Czy tu już fasolę możesz jeść? <laughs> Na końcu tu jeszcze możecie ocenić mój outfit, o, zobaczcie, taki mam właśnie outfit of the day, możecie ocenić. <laughs> Lekarski. Oczywiście jak będzie dużo wyświetleń, no to będzie wtedy kolejna współpraca, kolejna ciąża, kolejny poród.
Cringe as fuck.